Wizję. Pamiętacie, miałam wizję i to jest to, co mówiłam ostatnim razem. Patrzyłam na brudną wodę i brudne powietrze. Patrzcie, że zaraz dosłownie następnego dnia zobaczyłam wiadomości na temat Haiti, ale także najpierw po huraganie Ian na Florydzie ponad 100 zmarło z utopienia, po prostu się utopili, ale i nie wszędzie woda jest pitna. Wiecie, nie rozumiemy wartości czegoś, dopóki tego nie ma. No bo zawsze było. No jak może nie być wody pitnej? Jak sobie ktoś wyobraża, że nie ma wody pitnej, czy czystego powietrza do oddychania? A jednak w Acapulco w Meksyku 13 października dosłownie ulice, jak jedna wielka rzeka, jak ocean nawet porównano do tego, ponieważ huragan Karl i Julia spowodowały duże, ogromne opady deszczu i dosłownie samochód stał, samochód płynął razem, niesamowita moc. Jedna wielka, rwąca rzeka. No niesamowite to było. No więc jak uważacie, jak tam będzie z wodą pitną? Może być różnie. No ale chyba najbardziej przykrym przykładem jest Haiti, gdzie będę mówić o tym więcej na Rumble, ale ludzie muszą spożywać brudną wodę, ponieważ nie mają dostępu do czystej wody pitnej. To jest dopiero ciekawe. No także woda w Bałtyku. Może to jeszcze nikogo nie dotyczy, ale to, że ten przepływ Nord Stream 1 i Nord Stream 2 zostały przerwane, to także zanieczyszcza wodę, a przy tym, i słyszałam ze źródeł amerykańskich, powietrze. Więc to jest odnośnie tamtego, ok? I już potem nie będę na Rumble tego powtarzać. Moja wizja z 14. Nie wiem, dlaczego napisałam 14. To też jest ciekawe. Ponieważ to jest wizja z dzisiejszej nocy.
A więc 15, 16. Może to mieć jakieś znaczenie, ciekawe. Więc byłam w domu. Ten obrazek, który widzicie, no, woda przybierała. I ja miałam otwarte, odrobinkę otwartego okna. I mówię, ojej, to ta woda wleje się, więc zamykałam okno szczelnie. Woda się faktycznie nie przedostała, ale już widzicie, podchodzi, podchodzi okna. I nagle, niespodziewanie, nadchodzi taka właśnie fala, którą widzicie, dlatego jest w tle. Nadchodzi i absolutnie cały dom nakrywa. Gdzieś wysoko ponad domem. I teraz, zanim będę tłumaczyć znaczenie, ja rozumiem, że wszyscy, którzy jesteśmy w tym domu, nie wiem kto był, jakiś taki nie mój dom w ogóle, rozumiem, że my nie zatoniemy, że tak naprawdę nam nic nie grozi. Jesteśmy wewnątrz, woda nie przedostaje się do środka, wszystko jest okej. Ale zdaję sobie nagle sprawę, no tak to tak, tylko z chaty jak jest taki dowcip na ten temat. No bo jak wyjść? Nie otworzysz okna, bo wleje się woda i zatopi dom. Nie wyjdziesz na zewnątrz. No bo to jest niemożliwe. Znowu zatopi się wszystko. Więc mimo, że mnie i innym nic nie groziło, to stało się nagle taką pułapką. Więc jak ja to wszystko tłumaczę, bo potem była i część druga, o której za chwilę. Przede wszystkim woda to uczucia, emocje. Nie pozwoliłam wodzie wlać się do środka. Ktoś napisał w komentarzu pod którymś filmikiem, że ja nie oglądam ścieków medialnych. Aż się uśmiałam, ale bardzo dobre porównanie. Więc tego, co takie negatywne, takie przerażające, naprawdę odsunąć się od tego, bo nie pomoże. Ale dom to my. Jeżeli śni ci się dom, oznacza ciebie samą samego. Każdy pokój, piwnica, poddasze ma swoje znaczenie.
Teraz, kiedy przyjdzie do wody, woda emocji, ale także i wiadomości, wieści jakieś, informacje. Więc najpierw powolutku ta woda, tak? Czyli te wiadomości takie, uważaj, bo może się dostać do twojego wnętrza. Jak zareagujesz? No, odcinasz się, ja zamknęłam to okno. A teraz, wow, to było niespodziewanie. W życiu tego się ja absolutnie nie spodziewałabym. Nadeszła taka fala, czyli taka informacja, że zakryła cały ten dom. Dom był pod wodą. No mogło być powodzie, mogło być tsunami. Kiedy ja mówiłam, i tu muszę wrócić, gdzie ja mam Uran w byku. Jest taki film, mój program, obejrzyjcie na YouTube, Uran w byku, który 84 lat temu, bo ten Uran w byku jest od maja 16 2018 do 2026. Więc kiedy był te lata temu, mieliśmy krach finansowy na Wall Street, 1929 rok. Mieliśmy także hakerów, finansowy kryzys, była recesja, ale także i uwalnianie się od przeszłości. Więc Uran to jest czas wielkie zmiany. Uran w byku, finanse, Wall Street, inwestycje. Jak patrzymy na to, co dobre, co nie. To jest tak jak nożyce przycinające przeszłość. Więc do 2026 my będziemy przechodzić olbrzymie zmiany. Ponieważ mówimy teraz o korytarzu zaćmień. 25 października mamy częściowe zaćmienie Słońca w Skorpionie, a później 8 listopada całkowite zaćmienie Księżyca w Byku. Byku. Możemy widzieć olbrzymie zmiany. I ja podejrzewam po tej mojej wizji, takiej bardzo oczywistej, że te nowiny, czy nowina może być tak ogromna, że naprawdę może nas przestraszyć. I niby to nie dotyczy bezpośrednio ciebie, ale jednak w jakiś sposób, bo z tego domu nie można będzie wyjść pod tą wodą. Trzeba będzie się jakoś teraz powstrzymać cierpliwie, bo tyle emocji. Ale ja myślę, że w tym momencie czas się ugruntować i dlatego tu dochodzi druga część, za chwilę powiem, tej wizji.
Ale dodam jeszcze na temat wody. Woda była czysta. Tak jak właśnie ta, tak jakby oceaniczna, czysta woda. To jest bardzo ważne, bo brudna woda to nieciekawe wiadomości. To jest coś przerażającego. Natomiast czysta woda może zaleje, może to będzie, jak to my mówimy, overwhelming. Aż za dużo. Wow! Ja byłam zaszokowana i przerażona. Ale tutaj aż się prosi powiedzieć, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Że tak naprawdę to będzie na lepsze. Okej. Ta druga część, kochani, byłam w jakimś domu, nie swoim. A bo już się robiło ciemno, jakoś nieciekawo na zewnątrz, więc powiedziano mi, żebym została w tym domu. Więc nie mówimy w ogóle o mnie cokolwiek tutaj, tylko ogólnie. Może gdzieś podróżujesz, może gdzieś jesteś w gościach, może jesteś za granicą, może cokolwiek by się nie działo, na to zwrócić uwagę, ja myślę, że tam nie będzie można wyjść czy wybrać się gdzieś, więc zostajesz tu, gdzie jesteś. I teraz jest umywalka w jakimś pokoju, to nawet nie łazienka, i patrzę, że są wszędzie robaki. Takie jak glisty, takie jak robaki w ziemi są, takie worms. I w tej wodzie pływają, no czysta woda. I wszędzie ja mówię, ojej, gdzie ja jestem? Ja muszę stąd wyjść. Wychodzę i zamykam drzwi, a one patrzę, że się przedostają pod drzwiami. Patrzę, są już tu w przedpokoju. I ja mówię, no ja nie mogę tu nocować. No jak ja mogę? Przecież ja tu w życiu nie zasnę. To jest nie miejsce dla mnie. Ale rozumiem jednocześnie, że na zewnątrz jest też niebezpiecznie i nie ma wyjeżdżania z tego domu. Ja muszę tam być. I się na to wszystko obudziłam. Więc to nie było przyjemne. Co prawda, co kraj to kultura. Niektórzy znawcy snów mówią, że właśnie to robactwo to jest fortuna, bo może w domu nie za ciekawe, ale w ziemi to jest cudowna rzecz.
Więc może tak być, ale ja myślę, że po pierwsze możemy mieć ludzi, którzy są zazdrośni, którzy źle życzą, którzy chcą cię wykorzystać, ok? Więc trzeba się mieć na baczności, ale także jest jakieś zmiany, transformacja, ok? I ponieważ nie atakowały mnie i nic nie próbowały złego zrobić, tylko ich było coraz więcej, no trzeba uważać, z kim się ma do czynienia. Trzeba uważać, jakie informacje i skąd się czerpie. Trzeba trzymać się na wysokiej wibracji, żeby nie przejmować się i nie bać się, strachy na lachy powiedzieć i koniec. I potrzeba ugruntowania, no bo gdzie te robaki są? W ziemi. One spulchniają ziemię. One są super. Gdzie nie ma robaków, tam nie jest zdrowo. No, zdrowe jabłko, jeżeli ktoś rozumie jabłko prawdziwe z sadu, niespryskiwanego drzewa, tam będą i robaki. Tam widzimy dziurki, ale w sklepach nie ma takich jabłek. <laughs> Nie w Stanach. Więc <clears throat> potrzeba ugruntowania i spokoju wewnętrznego, bo tu może nastąpić jakieś odrodzenie, jakieś przebudzenie, jakieś oświecenie. Więc znowu wszystko powinno być ok, nie denerwujmy się, nie bójmy się na pewno, ale wiecie, może coś być takiego, co nas zaskoczy. Ja tutaj oprócz tego zaćmienia, które wspomniałam już, to jeszcze jest 28, 29, w zależności od, czy 27, 28, w zależności od tego, gdzie się jest, Jowisz pójdzie do przodu. Jowisz opiekuje się rybami, Jowisz opiekuje się strzelcem. No teraz nowym opiekunem ryb jest oczywiście Neptun, ale Jowisz był tym pierwszym oryginalnym. Więc definitywnie przebudzenie. Nagle coś stanie się jasne. A jeżeli tak będzie, że faktycznie jest coraz jakiś większy zamordyzm, krótko mówiąc, ograniczenia, cenzura, to kiedy Saturn ruszy do przodu w Wodniku, 23 zresztą, to ludzie sobie na to nie pozwolą. No, krótko i na temat. Okay? Więc możemy różne rzeczy widzieć, różne rzeczy mogą się dziać. Okay?
Bo Saturn w Wodniku oznacza lekcję, karmę, solidność, nie byle jakość, a także ludzie, struktury socjalne, nasze życie społeczne, nasze przyjaźnie, wspólnota, zbiorowość. Więc i wolność. I wolność, kochani. Ludzie i wolność, wolność i ludzie. Więc życzę wszystkim cudownego tygodnia. Zapraszam na Rumble. Buziaczki, uściski i do kolejnego razu.